I w ogóle to będzie drugi odcinek. Jutro wstawię odcinek, gdzie zbieram żarcie. Tutaj macie, nie wiem, pozostałości z królików. Bo jestem na pustyni i nie miałem innego jedzenia. To jutro wstawię ten odcinek, a teraz... No, a, no tak. No. Mam takiego śmiesznego teksturpaka. O Boże, muszę sobie zwiększyć widzenie. Tak trochę bez sensu. Dobra, niech będzie te jedenaście. No, dosyć dużo. O, no właśnie, miałem nie cheatować. Dobra, to już nie będę cheatował. Weź mnie tutaj wypisać. Bo ogólnie to ja mogę zginąć i straciłem totem. Jakby straciłem totem w... Gdy szedłem do tego, nie pytajcie jak, bo to nieważne. Dobra, żyję. Mam jeszcze dwa koksa, więc jak będę dedał, to coś się ogarnie. Dobra, żyję. Będę jeść. Dobrze. Okej. Nie, nie działa. Okej. Ogólnie żaden z tych cheatów, które mam tutaj załączonych, mi nie działa na survivalu. Reach nie działa mi w ogóle, nie wiem czemu, nie rozumiem. A, pewnie może na mobki nie działa po prostu, ale na gracie działa. O, to będę z kuszy nawalał. No. Weź. O. Dobra. Szkoda, że nie nagra... Szkoda, że nie mogę wstawić na razie jak, jak zaczynałem. Bo to jest za długi filmik, a nie wiem, jak się je montuje. O, dobra, zrobiłem się. E, tego. Mam sześć perełek jeszcze z otwierania portalu. E, nie! No właśnie, ma, mają urodziny i... O, mają urodziny i tort. Ten. Okej. Mm, mam bloczki, dobra. Dobra. Git jest. Pyk. Okej. Trochę szybko. O Boże. Wystraszyłem się.
Dobra. Ja sobie ze mnie robisz. Mhm. Ja tylko to robię po to, żeby zdobyć elkę. No to w sumie... Ej, mam coś, coś takiego jak Elytras? Elytra. Nie, nie mam, dziwne. Albo może spa. Nie. Okej, myślałam, że mam coś takiego. Dobra. O, jeszcze tu. Chyba sobie włączę hitbox po prostu. To jest taki mały problem, bo... Czekaj. Fullbright bez, nie wiem. Jest taki mały problem, bo ogólnie to nie przygotowałem sobie za dużo strzał, tylko te z Trial Chambers, a reszta jest w chacie. I też mam trochę zeza, a więc trochę trudno też będzie mi trafić. Może z Mace'a coś się uda? Nie. Jeszcze nie tu. No i świetnie, świetnie, świetnie. Okej, dobrze. Wiem, że no dobra, no trochę flya sobie poużywałem, ale bo nie będziecie mieli nic za co. Ja oczywiście czytam wasze każde komentarze, więc spokojnie nie, nie bójcie się czegoś napisać. Bo w sumie pewnie na, żadnych, bo na razie nie mam praktycznie żadnych komentarzy. Tak nie mam co czytać. Ale będę czytał każde komentarze, jakieś porady, nie wiem, coś mi źle idzie czy coś. Będę czytał każdy. Pewnie wy macie takie lagi na tym, jak ja nagrywam, no dobra. No. Już trudno. No to po prostu poczekam chyba, aż on zejdzie. No chodź, no weź.
Auto. Armor. To w sumie też mogę sobie wziąć. Nie no, w sumie. Auto. Auto bow. Auto arrow. Dobra, to będzie. Nie wiem, czy wy słyszycie to, co ja, ale straszny głos, ale strasznie głośno jest. Może to ten czas? Może to teraz? To jest smoku. Powiedziałbym coś innego na S, ale trudno. Bo może, bo w sumie skoro wypuszczę jajko, no to idealnie by pasowało do tego. Chociaż nie wiem, czy w ogóle... Dobra. Może, ale ja mam zeza. Chodź tu. Jest. Jest. No, level mi nic nie da ogólnie, ale już trudno. Ale lagi. Aż się dziwię. Dobra. No to może przez to, że mam te cheaty, to może dlatego mi takie lagi. Nie no, normalnie chyba mam... Nie no, sto F P S-ów to dalej git. Dobra, jajko na pewno wezmę. Jajko na pewno wezmę. Myślałam, że wpadło do portalu. Dobra. Mm, ogólnie tak szybko kopię, bo mam F I piątkę. A nie, że mam jakiegoś fastbreaka. W sumie macie tutaj wszystkie cheaty, które mam odpalone. Te arrow dmg mogę wyłączyć. Anti-spam to, że... No. Widzicie, jak, ja, dopiero jak mi chyba zniknie, to wtedy mogę od nowa napisać. Dobra. I teraz tak. Ale dalej mam to samo, ale dalej mi się wyświetla. Dobra, to w, to w sumie fajne. O Boże. Dawaj mi perełkę. Co? I gdzie teraz spodziewasz się?
O, w sumie ile jeszcze mam nagrywania? Jeszcze minutę. Mogę tutaj wejść, ale nie będę już nagrywał chyba, jak zdobywam elytrę, no bo to będzie nudne po prostu. Jak sobie chodzę po tym End City i to wszystko. O, dostałem achievement. Ej kurde, a co jak spadnę? Nie, dobra, nie spadnę. Okej. No i to chyba będzie nudne, jak będę nagrywał, jak, jak szukam. Po prostu to będzie kilka odcinków z chodzenia po endzie. Nie wiem, możecie też napisać w komentarzach, czy byście chcieli. Jak, jakbym nie wstawił, to i tak nikt nie musi tego oglądać, jak nie chce. A jak ktoś napisze, że chce i, i będzie większość, to, to spoko mogę zrobić. No, a więc chyba, że się żegnamy za chwilę. Dobra.